Nie, to nie są mody. Oddaliłem się mega od mojej bazy, jak widzicie, jest kilka milionów metrów, czy tysięcy i znalazłem to. Ja. Mam, jak widzicie, taki strój z tego, bo dzisiaj na Aurorę idziemy. Że nie idziemy na Aurorę, haha, bo, bo nie wbiliście iść. O kurde, chcę ręka... Nie, ja chcę takie rękawice. Dobra. Więc no, idziemy dzisiaj tam, bo... Uff, bo idziemy tam na tą górę. Z tego, że mnie ona ciekawi. Wejdę sobie tutaj, to jest jak z Green Hell, tylko gorsza trochę grafika, ale na, nakrapana grzechotka. Fajny, fajny bajer, naprawdę fajny bajer. Dobra. Spróbuję dzisiaj wejść na tą górę, bo tam się dalej chyba potoczy fabuła. Bo widzę tam jakiś statek. Obcych pewnie. Bo mam tutaj, mam tabliczkę w ogóle obcych. Wow. Tylko ja, o kurde, jej nie zabrałem. Ja jej nie zabrałem. Nie, nie zabrałem tabliczki obcych. No nie. To są jakieś w ogóle opuszczone statki? Co? Nie rozumiem. Jakieś opuszczone statki. Ja. Ja. Fabuła Subnautica jest pokręcona. Okej. Idziemy na samą górę. Jaki statek? To jest jedno, to jest najlepsze w ogóle miejsce na bazę. To jest tylko według mnie. Bo patrzcie na to, za, żaden lewiatan wam nie wejdzie. Na pewno na tą wyspę, no chyba nie wchodzą lewiatany. Bo lewiatany, w ogóle jakbyście nie wiedzieli, co to lewiatan. Uuu, lepiej nie wpisujcie w Wikipedię lewiatan. Subnautica. Nie, nie wpisujcie, bo się przerazicie. Jest to potwór, który jest w tej grze, ja się go boję. A ja się za, za, za dużo rzeczy nie boję. To. Dobra. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Niedługo będziemy. Już niedługo. Udało się. I co to jest za statek? Co? Jej.
Integrating new P D A data.
O. Co się tutaj stało? Hmm. Ciekawe. Bardzo ciekawe. Teraz tam idziemy. No, Dream on! Dream on! Dream on!
Dobra, idziemy, ale ja! Jestem podekscytowany. Naprawdę i nie kłamię. Jeszcze tym, że The Foresta zrobimy. Serio. Ja. Tylko najpierw musimy przejść Subnautikę. Całą! Nie wiem, czy nam się uda to przejść z tego powodu, że ta gra jest długa. Na kilka tygodni.
Preparing the day's water ration ahead of time will help ensure against dehydration and eventual death.
Przyłożę promoc. Hmm. P D A.
Integrating Integrating P D A, P D A data.
Ja. A, Aurora. O kurde. Dobra, ja skoczę. Uj. Ja nie chcę w noc po nocach chodzić. Bo lewiatan to, to wy nawet nie wiecie, co to jest. Tutaj będzie moje takie łóżko jednoosobowe chyba. Widzowie, ja idę do tego bananowego lasu. To jest las. Niczym Blair Witch. Ja myślę, że na tej wyspie prześpię. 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 Nie mam, nie, nie, nie umiem mówić językiem. Kurde, nie, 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 nie. Czy jesteśmy na krawędzi? Jak ja bym spadł! Jak ja bym spadł, to wy nie wiecie. Ja bym się przeraził. Pana to tam jest spadnięcie. Ja. Przerażające, bo Subnautica powinna być horrorem. Tak tylko według mnie. Bo to jest straszne. To jest straszne i ja się sam boję. Trochę teraz. Robić te sekcje i tak dalej, tylko ja muszę zrobić. Ja jestem King, Bruce Lee, karate, mistrz. Dobra. Uff. Witaj na pokładzie, kapitanie, dzięki.
Welcome aboard, Captain.
Ja jestem King, Bruce Lee, karate, mistrz. Dobra, i, i dobra. Śpimy i, i ja nie mogę. Ekscyt-, podekscytowany jestem. Mogę powiedzieć. Jestem podekscytowany i... O. Aż chcę się dalej grać, powiem.
Powiem tak, że aż... Aż ja chcę sobie dali... Dobra, widzowie. Będziemy mieli nową serię, um, która będzie się nazywała Przechodzimy Subnautikę. Będzie to najciekawsza chyba seria. Dobra. I, I ja tam, tutaj w tej wodzie może być lewiatan, ja tam nie wchodzę. Ja nie wchodzę do tej wody, przepraszam, ale nie wchodzę. Haha, haha. Na tym odcinku na pewno nie wejdę. Będzie suchy, suchy odcinek dzisiaj. Jezu, Jezu. O, czemu? Ja muszę w to grać. Jeszcze nie muszę, mogę tą grę odinstalować, ale ja chcę to przejść, chociaż się boję tej wody, nawet w dzień. Ona jest nieufna, nie można tej wodzie zaufać, ani nic, niczym, co tutaj żyje, nie można zaufać. Bo to jest taka planeta. O, kurde. Dobra. Tutaj mamy łóżko, przejdę. Pff, kurde, nie myślałem, że to będzie tak trudne do przejścia. Jak? Ja się zlękłem, kiedy wpadłem do tej wody. Jak ja się zlękłem. Dobra. To jest bardziej przerażające niż Outlast. Tak. Tak, i jestem oficjalnym em, takim człowiekiem, który się mega boi. Jestem oficjalnym głupkiem roku, bo się boję tej gry. Wiele osób w sumie się boi. Ja wyjdę z mojej dotychczasowej bazy. Jak widzicie, zrobiłem znacznik, że jakby tutaj jest moja baza na tej wyspie. Jak ja się zlękłem. Dobra, i to będzie moja baza ym, na dzisiejszy odcinek, ja tak myślę. Potem ja nie wiem, czy będę chciał tam dopłynąć do mojej bazy. Ja naprawdę nie wiem, bo się boję. I na, sorry, że jeśli myślę, że jestem bojdutkiem, ale się... Zagrajcie sobie sami, to będziecie wiedzieć, o co mi chodzi. A ja zrobię na razie, na razie spróbuję w ogóle zrobić coś typu płot. Co będzie nawet mądre, żeby zrobić płot, tutaj odstawić płotem. Słuchajcie, wejdę na chwilę. Nie ma lewiatana. Co to jest?
Biję. O kurde. Już się boję. Czy ja słyszę lewiatana, czy mi się wydaje? Jo! Czy ja słyszę lewiatana? Nie. Nie. Napiszcie w komentarzu, teraz dasz radę. Dawaj. Gul, gul. Ja mam totalną fobię z tą grą, naprawdę. Gul, gul. Gul, gul. Halo. Halo. Czy ktoś tutaj jest? Czy jest tutaj lewiatan? Nie ma lewiatana. O, dobrze. Dobrze, że go nie ma. Dobrze, że go na razie nie ma, tak? Na razie. Bo on może się w każdej chwili pojawić. Nie idę na ten, nie idę na ten mecz, nie idę. Nie, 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 nie. Nie, nie, naprawdę się mnie nie nabierzecie na to. Ja. Już teraz realnie boję. Jeszcze, że nie wiem, jestem sam w pokoju. Ja. Ale ładnie jest, ładnie jest, nie powiem. Ładnie. Ja chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę już nagrywać tego filmiku. Choć muszę, bo chcę dużo grać, chcę to przejść, chcę to przejść. Co to za chore stworzenie? Co to jest? One... Bo... Koledzy! Nie da się ich zabić. O Boże, nie da się ich zabić. Ja chcę ich zabić. Te cosie. Ja nie, ja aż trzysta ileś tam momentów zamku. Poczekajcie. Gra straszna muzyka, proszę przestać. Proszę przestać straszną muzyką. Błagam. O kurde, to jest to. To jest to coś. Nigdy nie byłem tyle aż metrów pod ziemią.
Co to jest? Halo? Kimkolwiek jesteś? Nie, one mają taką krew. Każdy ma taką krew, taką krew. Dziwne. Jak ja się niesamowicie zlękam. Czemu gra straszna muzyka? Jak ja bym tutaj był, to ja bym wynurzał się.
Detecting a titanium mass somewhere in this area. Unable to confirm whether it originated on the Aurora.
Super. Co to jest? Halo? Czyku? Czy tam, kim ty jesteś? Ej, ej. Kurde. Kurde. Ono zniknęło. To, co zniknęło, się pewnie zaraz pojawi. Jakie super. Super, ja się wcale nie boję. Mhm, nie boję się. Że ja się boję, co ty? No nie no. Przecież to jest jasne, ja nigdy się nie bałem. No może i w Outlaście, ale ja nigdy się nie bałem. Przecież, przecież to jest jasne, ja się nie bałem. Nie, no przecież to jest łatwe. <gasps> To co zniknęło? To są, to są hologramy, czy jak? To są hologramy, czy jak? Znowu gra straszna muzyka, no proszę was. Dobra. Koniec, szybko jadę. I ta sta. Lewiatanie, wyskocz mi na łeb. Błagam. Już ja nie chcę. Ty już ja w ogóle poszukałem w dzisiejszym odcinku Lewiatana. Nie chci... Chciałem wam zrobić niespodziankę. Że nagle Lewiatan wyskoczy. No widzę, że on się mnie boi, bo jestem taki groźny. Nie no. Ja, zbrój. Gdzie jest mój dron? Ten taki fajny. pięćset! Mhm. Na pewno do tego zielonego czegoś, na pewno to zielone coś jest bardzo bezpieczne. A w sumie zobaczę. Aha. Dobra, jadę, jadę, idę, idę, idę. O, nie, nie, ja chcę, nie, ja nie. Widzowie. Tak się złożyło, że się, że się cykam. Nie umiem się wysłowić, bo właśnie zobaczyłem szkielet. I tak ja, ja nie wiem, o co chodzi, bo zobaczyłem szkielet. Patrzcie na to, jak widzicie, szkielet jakiegoś stworzenia. Jakiegoś stworzenia. Możemy lewitować. Jest to dziwny las.
Bardzo dziwne coś. Patrzcie na to, jak my jesteśmy, jesteśmy w jakichś systemach podwodnych. My jesteśmy ewidentnie w jakichś systemach podwodnych, ale o co chodzi? Ty. Sus trochę. Tego się boję. Jakaś rzecz w radio. Ja to eks... O! Nie!
Terrain scans indicate this biome contains unusually high concentrations of organic fossilized remains.
Nie! Nie! Co to jest? Nie! Nie! Nie, nie! Przepraszam was! Przepraszam. O! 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 Nie, nie gram w to. Nie, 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 nie. Zakończ ten odcinek nadal. Albo zakończysz, albo nie. Nie, nie. Oho! Powracam. Co to jest? Powiedzcie mi. Co to? To jest lewiatan przecież! Tak, to jest jeden z lewiatanów! Co do jasnej to jest? Ja jeszcze jest... O! Jak? Co to? Nie to, że lewiatan tutaj jest, to jeszcze inny lewiatan. Tylko jego czaszka na szczęście. Ja! To jest tylko jego czaszka, bo ja go znam. Pana to, jaki on jest wielki. To jest. Jest ich dwóch. Jest ich dwóch. Ja nie mogę. Ja nie mogę, jest ich dwóch. Mi bije serce. Mi, widzowie, bije serce. Ja, ja chcę już stąd wyjść, błagam. Chcę już na wyspę. Lewiatanie się pojaw. Taki lepszy. Co to jest? No i to jest. A to jest to... O! A! A! Nie! Nie! Nie, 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 kimkolwiek jesteś, nie, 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 nie.
Ja. To jest chore stworzenie. Co to jest? Nie wiem. O, już nie, nie. Zaczyna się, nie no. Czy to są oczy, to wszystko? No ja sobie robić. Ile jest tych lewiatanów? Dawajcie mi jeszcze jednego. Czemu on ma czerwone oczy? Czy, czy, czy to jest? Czy, czy, powiedzcie mi, czy to jest? Więc znaleźliśmy lewiatana. I na ten odcinek to może być już tyle. Ja się mega bałem. Do widzenia.